Międzynarodowy Dzień Książki to, proszę Państwa, oczywiście czas świętowania dla autorów, dla czytelników również, wobec czego my z Agnieszką Huf właśnie świątecznie dzisiaj się witamy. Dzień dobry, witam Cię.
Dzień dobry.
Trzymam w ręce Twoją książkę pod tytułem Zawsze myśl o niebie. To jest historia Hanika, księdza Jana Machy i Twoje z nim spotkanie, odkrywanie go. Gdyby ktoś o Haniku nie wiedział zupełnie nic, to jakbyś go króciutko przedstawiła, takie C V, które ma zachęcić do poznawania i do spotkania.
Hanik to śląski kapłan, męczennik drugiej wojny światowej. Zginął w wieku dwudziestu ośmiu lat, zgilotynowany tu niedaleko w katowickim więzieniu po kilkunastu miesiącach uwięzienia. Kapłan, który zginął jako męczennik, ale przede wszystkim pięknie żył, który swoim życiem pokazywał, że to myślenie o niebie, ten cel jest dla niego najważniejszy.
Mnie bardzo zainteresowało, kiedy po raz pierwszy o tej książce z Tobą rozmawiałam, to w jak osobisty sposób podeszłaś do pracy, ale też do odkrywania jego życiorysu, że to jest no chyba tajemnica świętych obcowania w praktyce, tak, że stał się dla Ciebie konkretnym, żywym człowiekiem, z którym się spotkałaś.
Tak, z Hanikiem zaprzyjaźniłam się już dużo wcześniej, nim pojawił się pomysł tej książki i odkryłam, że to jest ktoś, kto może stać się mi naprawdę bliski i kto konkretnie działa w moim życiu. W różnych sytuacjach życiowych niejednokrotnie wołałam: Haniku, pomóż, i on nigdy nie pozostawał obojętny na to moje wołanie. I mam takie poczucie, że zaprzyjaźniliśmy się, chyba się oboje polubiliśmy.
Ja też patrzę na tę książkę, powiem Ci w zaufaniu, jako mama, która myśli sobie, jakbym chciała, żeby moje dzieci, żeby dzieci moich przyjaciół, żeby no po prostu to młode pokolenie trafiło na kapitalnych księży, którzy potrafią towarzyszyć przede wszystkim, nie tylko mówić o Bogu, choć to pewnie najważniejsze, żeby prowadzić do zbawienia, ale potrafią po prostu być blisko, być razem i znajdywać wspólne pasje. Chyba taki był Hanik, prawda?
Tak, z opowiadań osób, które znały go na żywo, właśnie taki, taki obraz się rysuje. Człowieka bardzo otwartego na ludzi, bardzo towarzyskiego, otoczonego zawsze gronem przyjaciół. Hanik musiał być charyzmatyczną osobowością, skoro w prowadzonej przez siebie organizacji konspiracyjnej zgromadził wokół siebie około czterech tysięcy ludzi. Ta organizacja, co trzeba zaznaczyć, nie była, jej celem nie była walka zbrojna, tylko pomoc charytatywna dla osób, które zostały dotknięte tragedią wojny. I cztery tysiące ludzi poszło za nim, więc musiał mieć w sobie coś takiego, co, co przyciąga, a jednocześnie no, był głęboko rozmodlony i, i ta jego duchowość też była bardzo mocno rozwinięta.
Druga wojna światowa w każdej części Polski wyglądała trochę inaczej. Na Śląsku zdecydowanie inaczej, bo sąsiadami byli Polacy, Niemcy, Ślązacy, Żydzi i Hanik był polskim księdzem, ale księdzem, który też przecież służył Niemcom. Myślę, że to warto, żebyśmy o tym powiedziały, o tej specyfice regionu i o specyfice wyzwań duszpasterskich właśnie tutaj na Śląsku.
E, tak, i dla mnie to jest jedna z tych rzeczy u Hanika, która może być świetnym przykładem dla nas na dzisiejsze czasy, kiedy nasze społeczeństwo też jest bardzo podzielone, kiedy e, jeden na drugiego patrzy wilkiem. Hanik miał takie doświadczenie, że faktycznie żył w Rudzie Śląskiej, gdzie obok siebie żyli Niemcy, Polacy i jakoś się dogadywali. Potem przyszła wojna i nagle stali się my i oni. Natomiast on widział cały czas człowieka w człowieku. On nie patrzył, czy idzie do Polaków, czy do Niemców. Wiedział, że polskie i niemieckie dzieci marzną tak samo, że polska i niemiecka żona męża wezwanego na front tak samo martwi się o to, czym wyżywić swoje dzieci. I dla niego ważny był człowiek, a nie narodowość, nie wyznanie, nie wszystkie te drugorzędne rzeczy. Myślę, że tego się możemy od niego uczyć.
My na, my na jego życie patrzymy dzisiaj często przede wszystkim przez pryzmat dramatycznej śmierci w katowickim więzieniu, gdzie został ścięty. Ale zanim to, ten moment nastąpił, wiele o tym wiemy, bo dysponujemy jego na przykład listem, który pisał chwilę przed śmiercią, to ten cały czas, który poprzedził egzekucję, to był czas niezwykłego wzrostu duchowego, niezwykłego dojrzewania. Chciałam, żebyś parę słów o tym powiedziała.
Hanik trafił do więzienia jako młody kapłan, który był zaledwie dwa lata po święceniach. I na początku jeszcze pewnie liczył na to, że opuści to więzienie, że, że wyjdzie i powróci do swoich obowiązków duszpasterskich. Natomiast z biegiem czasu coraz bardziej zdawał sobie sprawę z tego, jaka jest jego sytuacja. I z listów, które po nim pozostały, wiemy, że w żaden sposób nie zburzyło to jego wiary, że, że jego zaufanie rosło do Pana Boga, nawet w momencie, kiedy usłyszał o, o tym, że został skazany na śmierć, to, to też w pierwszym liście pisał, że z wolą Bożą trzeba się pogodzić. Jego ostatni list też jest właściwie formą modlitwy. Tam bardzo dużo jest odniesień do, do Pana Boga. I, i tak, ten czas uwięzienia na pewno bardzo go rozwinął duchowo.
Myślę, że warto też powiedzieć parę słów o rodzinie księdza Jana Machy. Są jego krewni, którzy no, nie pamiętają go już, ale pamiętają bardzo dobrze rodzinny przekaz, rodzinne wspomnienia. Pamiętają, że w tej rodzinie pielęgnowało się pamięć po świętym.
Tak, nad łóżkiem mamy wisiało jego zdjęcie, to, to wspominają, wspominają jej wnuki. Hanik pochodził z rodziny, która była bardzo zżyta i to też bardzo mocno było widać w jego listach, kiedy dopytywał o siostry, kiedy dopytywał o los brata, który w czasie, kiedy Hanik znajdował się w więzieniu, Piotr znajdował się w Auschwitz uwięziony. Te relacje rodzinne były bardzo bliskie i dla Hanika też potwornym cierpieniem było to, że rodzina martwi się o, o niego, że, że rodzina cierpi z, z powodu jego uwięzienia. Więc więc no, to była taka naprawdę, myślę, że rodzina, której można pozazdrościć.
Proszę Państwa, chcemy zachęcić do lektury książki o księdzu Janie Masze Zawsze myśl o niebie. A to będzie takie specjalne tu z Katowic, gdzie na Śląsku ksiądz Jan Macha żył, służył, umarł. Zaproszenie po śląsku, bo dla Agnieszki Hanik jest śląskim Karlusem i takim dobrym przyjacielem, więc po śląsku bardzo Cię proszę zaproś.
No co ja wam mogę powiedzieć? Hanik to jest richtig fajny kapelonek, richtig fajny chłop. Ja myślę, że ja wam nie będę o nim za dużo gadać. Ja, no jak kiedy będziecie mieli jakieś problemy, będzie wam ciężko, to powiedzcie po prostu Haniku pomóż. I sami obejrzycie, jak on pomogło. A jak obejrzycie, jak on pomogło, to będziecie sami chcieli go poznać bliżej.
Agnieszka Huf, autorka książki Zawsze myśl o niebie. Zachęcamy do lektury.